Okej. Tam się znajduje most, ten kolejowy, o którym przed chwilą było mowa. I ziomek tam stał z dzieckiem, jakimś tam większym. Zapytałem się, bo normalnie by nie było opcji, żeby to przenieść. Nierealne. A to jest Samborowo miejscowość. Zejście fatalne. W ogóle nic, nic, zero. A za mną jest następny most, ale to już tylko przepływam. Jest koło godziny 16:30, coś takiego. 170 km, Franciszkowo Dolne. To mają do rozbijania namiotów, a tam ktoś mieszka. Nawet solarki mają. No to płyniemy dalej. Nawet ładnie to wygląda. Tutaj jakaś półka. Dobra. To jest most. Most łączący drogę gruntową między wsiami Gierłoż i Motyki. 166,8 km. Tam. Zatem już coraz bliżej, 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 bliżej. No dzisiaj jest trochę pociśniętych kilometrów. Zobaczymy, może wyjdę tam. Zmieniłem sobie siedzenie na wyżej. Przynajmniej widzę, co jest po bokach, nie? Bo tak jak jest trzcina, to tak naprawdę no, tylko trzcinę widzisz. Więc chujnia z makiem. Jak non stop trzcina. Ale no nie, że non stop, ale na początku była non stop. <laughs> Teraz już mniej. Nawet jak siedzę niżej, to i tak jest mniej troszkę. Ale jak jestem wyżej, to jest jeszcze lepiej. Tak więc na kajaku można także i gotować. Mam tu palnik. Palnik pali się na klepkach. Ręcznikiem podłożony, żeby mi nie wiało. No i płyniemy sobie dalej. Zupka chińska gotowana. Tam w oddali jest kolejny most. To chyba było 6 km. Nie wiem, jaka nazwa. Wciągnąłem trochę kajak na brzeg, żeby przepakować rzeczy i już ustawić jakby do spania.
Aby w późniejszym momencie już mieć wszystko przygotowane i tylko jeps, jeps, jeps i koniec, gotowe. Tak więc do dzieła. Dzień drugi, koło godziny 7. Właśnie będę mijał most drogowy w miejscowości Rodzone. 152 km zostało do końca. Gdzieś za mostem w Rodzonym, nie wiem, mniej więcej po niecałej godzinie drogi jest taka, no nie wiem, jak to tak nazwać. Po prostu piasek narzucony. Zakole czy coś w tym stylu. Nawet dobre miejsce, by się wykąpać. Chyba tak zrobimy. Bo woda, no, tu jest fajnie czysta, piasek. Tego ciekaw jestem, czy nie, jaka zimna jest. Mijam most kolejowy na linii z Iławy do Działdowa. To jest 149,4 km zostało. I tyłem płynę, zaraz obrócę go. Przede mną jakiś most. I teraz nie wiem, co to za most nawet. Nie mam pojęcia. Dobra, tu jest most jak koło Bratiana.
Dosyć spory, wyleje się i tyle. Opuściłem Nowe Miasto. I teraz co? Teraz będziemy przepływać tam dalej. Za mną, jak widać, dosyć mocno zwalony gałęzie, ale tu jest dosyć płytko. Tutaj to mam do, nie wiem, no, z 30 cm, coś taki kawałek. Płyniemy dalej. Kurzędnik 132,8 km. 132,5. Już niebawem mamy końcówkę. Jeszcze tyle. Tam jakiś ziomek. Nowy mościk. 125. Będę mijał pomost na drodze z Nielbarka do Kaługi. Tam jaki nasyp tego trzcin. Pogoda raz grzeje, raz chce kropić, ale nie kropi. Raz wieje. I człowiek się ubiera i nie wie, jak ma się ubrać. Ładny zachód słońca. Wydry albo coś takiego skakują do wody, to co w nocy słyszałem. Ja sobie tutaj gotuję kisiel. Prawie jest ugotowany. I zbliżam się do pomostu Jajkowo, to jest ten, co się jedzie na Olsztyn. Znaczy Toruń, z Torunia do Olsztyna. A tu jest Jajkowo, jest po prawej stronie będzie, a po lewej jest Nowe Miasto. 115,5 kilometra. Jeszcze zostało nam i tyle. Przed kilkoma minutami wstałem. Jest coś piąta parę. W nocy nawet nie wiedziałem, że to jest ścięte przez bobry. Co chwilę Co chwilę napierdalały. O 12 jak mnie obudził, to mówię, kurna, on śpi tu ze mną czy coś? Aż żem się przestraszył tego hałasu. I co chwilę bum, bum, bum do wody. A później stwierdziłem w dupie i idę spać. Drwęca zacumowałem. Myślałem, że tam jest jakieś miejsce do rozbijania. Ładnie zrobione, ale to ktoś sobie zrobił domek. Po prostu. Tak więc zbijamy dalej. Ahoj, przygodo. Przestało padać. Bobry, dzień drugi. Zwaliły drzewo, więc trzeba przeciąć sobie drogę. A później płynę do Rafała po powerbanka. Będę musiał przenosić kajak. Jednak nie będzie trzeba przenosić kajaku. Znaczy przecinać drzewa. Z boku był ten, przejście. Jak ja jestem kurna bystry, że go nie zauważyłem. Ja pierdolę. Co prawda jest chujowe, ale powinniśmy się prześlizgnąć.
Zupełnie przypominają świątynię bogini deszczu Dody.
Po wizycie...
Dawna religia Słowian była często narodową i rozwinęła się samoistnie.
Czekaj.
Wszyscy bogowie jakby wyrośli spośród wielbiącego ich
Tak więc dzisiaj wracałem stąd, przypłynąłem i popłynąłem na Bachotek, w tamtą stronę, do kanału. Z drogówki mnie to tam pomogli mi robole przenieść, a z powrotem już sam przeniosłem. Ktoś tam był, ale jakaś dziewczyna, a to raczej siłowo słabsza, no to już sam to przeciągnąłem. W miarę szybko to poszło. Nawet nic nie wypakowywałem. A tutaj jest żelazny most. I no ten most, za tym mostem kierujemy się na Brodnicę. I to jest równe 100 km pozostało. Do Brodnicy, do zamku będzie 9,9 km. A do tej stacji takiej PTTK, gdzie naładuję baterię i to wszystko jest jakieś 13,5, coś w tym stylu. Pogoda się rozpogodziła. Jestem ciekaw, jak tam było. Kiedyś tam byłem, co wpływałem na tą Drwęcę. Zobaczymy, czy coś się pozmieniało. Dopływam do mostu stalowego w Brodnicy. Zawsze byłem u góry zawsze nad nim, a dzisiaj jestem pod nim. Oj, znosi, znosi, o!
86 km pisze. A przystań za 7. To nie wiem. Czy to ma znaczyć, że tylko 86 km zostało? Może? Czy do przystani? Wedle tamtego znaku. Tutaj widzę też plażę sobie zrobili. Kupa złomu dużego. Nitowane, czy jak to? Dopłynąłem do Brodnicy, minąłem kładkę. Teraz zmierzam na most koło galerii. Znaczy na wprost jest galeria. Tam mieszka Arek. A tam z tyłu jest kładka. Zakupy zrobione, kajak został zaparkowany pod Arka. A tu widzę kolejny most minięty, dom dziecka. Płyniemy dalej i będzie 90 km koło zamku. W Brodnicy się znajduje właśnie. Zacumowałem kajak w taki sposób, bo się okazuje, że moja mała kłódka nie jest dobra. Znajduje się na zakolu. I tutaj są sanitarne rzeczy, kuchnia niby też, wszystko za darmożkę. Zobaczymy, jak to jest, czy ktoś jest, czy nie ma. No jak na razie to tu, no fajnie zrobione. Petarda. Śmieci. Stamtąd przypłynąłem. Pokoszona trawa. Brodnica wita. Będę płynął tam dalej wtedy. Przed chwilą coś miało padać, ale nie padało. Termos mam, więc wodę naleję. No, ładnie to zrobione. Prysznice też niby są.
Z łazienki może korzystać jedna osoba. Petarda.